No to co? Cześć, witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku YouTube'owym Ważnych Rozmów na Luzie. Ja tylko chciałabym powiedzieć, że robimy też podcasty i serdecznie zapraszamy Was do słuchania nas na wszystkich chyba możliwych już podcastowych miejscach.
Tak.
Na pewno na, jesteśmy na Spotify, na, jesteśmy na Apple um, Podcast i jeszcze na paru innych, których nazwy nie pamiętam.
<laughs> To super nas zareklamowało.
<laughs> Ale to wszystko jest na Facebooku.
Wszyściuteńko jest na Facebooku, tak.
Jakbyście chcieli wiedzieć, gdzie jeszcze, to, to na Facebooku, a wystarczy, że wpiszecie ważne rozmowy na luzie, od razu się pokazujemy wszędzie.
Tak, więc jakby ktoś miał awersję do tego, żeby nas oglądać, to może tylko posłuchać i też jest okej.
Albo na przykład jeśli chcecie być bezpiecznymi kierowcami, chcecie nas posłuchać albo w ogóle jakkolwiek mieć z nami kontakt, ale nie chcecie nas oglądać na YouTubie z wiadomych powodów, <laughs> to jest podcast.
O. Dobra, dzisiaj. Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o snach.
Tak. Taki temat snów ciężki. <laughs>
Ania ma sny.
Mam? <laughs> Nie no, ja mam sny. Mam, mam trzy rodzaje snów, ale Paweł, Paweł powiedział tylko? <laughs> To chyba Paweł też ma sny.
Ja też mam sny, tak. Ale za chwilę o tym. No najpierw nawijaj o swoich.
Tak?
Mhm.
No dobra, więc ja mam trzy rodzaje snów. Moje, znaczy ja je tak sobie pokategoryzowałam, żeby było mi trochę łatwiej, bo ja rozróżniam takie mm, trzy główne, um, nie wiem jak to powiedzieć inaczej niż rodzaje znowu, ale no takie, takie cusie, że po pierwsze sny, które, w których miele się coś, co się wydarzyło w ciągu dnia i to się miele w takich różnych, nie wiem, prze, przeżyciach, w sensie takim, że no nie wiem, tutaj coś z jakiejś tam jednej sytuacji wciska się w drugą. One są z reguły takie mało, um, um, dość abstrakcyjne, ale one są też takie spokojne, mało emocjonalne.
Mhm.
Trochę mam takie poczucie, że mój, że jakby mój mózg sobie tam układał takie klocuszki. Że taka defragmentacja mi się <laughs> trochę robiła, tak bym to powiedziała.
Mhm.
A drugi rodzaj snów to są takie sny, które ja nazywam dzieje się. I tu z kolei chyba dzieją się takie rzeczy, nie wiem jak to inaczej opisać, trochę na zasadzie takiej jakiejś rzeczywistości, być może lekko alternatywnej, ale ja mam wrażenie, że ja tam podejmuję jakieś decyzje albo dzieją się jakieś takie rzeczy, na podstawie których ja muszę podjąć jakieś decyzje, albo coś się takiego wydarza tam i to potem ma taki bardzo nieoczywisty, ale impact w to, co się dzieje w moim życiu. W sensie te decyzje mają konsekwencje.
Aha, czyli y, śni ci się to, co, jak masz się zachować, czy co zrobić, czy w którą stronę pójść, tak, czy jak?
Nie, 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 bo to by było już bardziej takim o przyszłości, czyli na przykład, no nie wiem, to jest taki sen, w którym spotykam kogoś, rozmawiam z nim i mówię, dobra, to teraz na przykład, okej, idziemy sobie w tym kierunku i tak to będzie wyglądało, nie wiem, z jakimś mistrzem albo coś w tym stylu, takie mi się zdarzały.
Mhm. Mhm, aha.
A, i, i wtedy on mnie pyta, czy chcesz iść w tym kierunku, czy w tym. I pamiętaj, że jak to podejmiesz teraz decyzję, to ona jest wiążąca. No więc ja mówię, że okej, no to w tym. No i wtedy sobie idziemy w tym. I, i faktycznie to w życiu potem jest tak, że jakby dzieją się takie rzeczy, które są z tym związane, z tą decyzją.
No to jednak są troszeczkę prekognicyjne takie sny.
E, no nie, właśnie, bo one nie mają, ja nie wiem, co się wydarzy,
Ale kierunek?
ale, ale tak, ale pod, jest jakaś podjęta decyzja, czyli no nie, no to pisać, nie pamiętam teraz niczego, akurat teraz nic mi nie przychodzi do głowy.
No dobra, no.
No nie wiem, że na przykład, yy, aha, pamiętam jeden z takich pierwszych, bo to był najintensywniejszy, że w jakiś taki sposób poczułam się samotna w tłumie i wtedy właśnie spotkałam nauczyciela i on mnie zapytał, czy to jest dla mnie okej i czy, czy w tym kierunku ben, chcę iść jakby uczenia ludzi, ale to się będzie, to będzie mogło się wiązać z jakąś, z jakimś takim poczuciem osamotnienia przez jakiś czas. I ja wtedy powiedziałam, że tak.
Mhm, mhm.
I, i wtedy, i faktycznie tak się zadziało. Um, no, potem to, to, to takie sny.
No, to fajne, fajne sny.
E, trzeci rodzaj snów, mój rodzaj snów, to są sny i uwaga, trochę przewidujące przyszłość.
I trzecia.
Ja o tym wiem, że one pokazują tą, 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 tą.
Dum, dum.
Tyle tylko, że one nie są oczywiste i trzeba je umieć interpretować. Ja z reguły wiem, bo one są też takie bardzo abstrakcyjne, e, bardzo symboliczne, tak.
Takie symboliczne. Mhm.
Na przykład e, jednym z takich <laughs> najfajniejszych, znaczy to, to się działo um, przed zakupem mojego pierwszego mieszkania, ale ja nawet jeszcze nie wiedziałam, że ja chcę je kupić ogólnie rzecz biorąc. I tak mniej więcej przez rok powtórzyło mi się chyba ze dwa czy trzy takie sny, w których e, w ogóle wyjmuję listy ze skrzynki, z której nie mogę wyjść tych, wyjąć tych listów, bo jest ich tak dużo tam napchane, że to jest strasznie trudne. I tam w tych listach są różne takie gadżety, jak już je wyjmuję i w ogóle ja wiem, że kupuję, w ogóle, że to jest w ogóle listy ze skrzynki do mojego mieszkania.
Mhm.
Rok później no właśnie kupowałam swoje pierwsze mieszkanie i <laughs> faktycznie sytuacja była taka, że nie mogłam wyjąć listów ze skrzynki, bo ona była tak napakowana. I potem w tych listach były różne gadżety, no bo to, to tam, wiesz, jakieś reklamówki i inne historie, takie listy reklamowe różnego rodzaju, tam z jakimiś próbkami kremów i innymi historiami, między innymi takie rzeczy tam były, więc w ogóle taki kosmos mi się na przykład śnił.
Tak, tak, tak. Mhm.
To jest jeden z takich...
Ale miałaś to, jak, jak wyjmowałaś tę listę, miałaś takie déjà vu, że to już się wydarzyło, tak?
Tak. Tak, tak miałam, tak w ogóle wtedy miałam ten sen, co nie?
Aha.
Tak, aha. Ale to, to jeden z takich przykładów, no w sensie było parę takich.
Mhm.
Czasem one są w stosunku do innych ludzi, a czasem są w stosunku do mnie, to zależy. To, ale zawsze jak są w stosunku do innych ludzi, to też wiem, że mam o nich powiedzieć albo nie mam o nich powiedzieć i mówię wtedy.
Mhm. Mhm.
Albo nie mówię, to zależy. Bo to ja czasem mam jakoś tam rzeczy zrobić albo nie zrobić.
Aha, czyli w, w, w śnie pojawia ci się jakaś informacja dla kogoś innego.
Mhm, tak, no.
Aha. Mhm.
No to fajne. A masz jakąś informację dla mnie?
Nie, <laughs> sorry, nie mam.
Mhm.
Ale tych o, o przyszłości teraz jakoś dawno nie miałam. Znaczy nie, że po prostu nie było ich od jakiegoś czasu.
Mhm.
Um, nie wiem, może to wynika też z tego, że ja już nie mam potrzeby zaglądania do przyszłości, że w sensie po prostu biorę to, jakie jest teraz, na ten moment, co ma być, to będzie. Oczywiście, że chciałabym wiedzieć, nie wiadomo, ale tak na głowę, ale tak wewnętrznie nie. Bo mi się wydaje, że one się pojawiają, jak mam tą potrzebę wewnętrznego jakiegoś tam rozkminienia, albo, mm, albo dookoła mnie jest osoba, która tego potrzebuje po prostu.
Mhm, mhm. Aha. Mhm.
A teraz widać nie ma. Sorry, nie mam.
No tak, no to nie potrzebuję.
No.
Natomiast jeśli chodzi o mnie, skoro pytasz.
No pytam, pytam, jak? A Pawle, jak jest u ciebie?
U mnie jest tak, że, mm, że ja mam takie, wyobraź sobie, że też byłyby to chyba y, trzy rodzaje snów, które mi się powtarzały, regularnie mi się powtarzały.
Mhm.
I jeden rodzaj jeszcze cały czas się powtarza. Najpierw zacznę od tego najfajniejszego.
No.
To są sny o lataniu, unoszeniu się.
Okej. A to to kiedyś miałam, no.
Tak, i one mi się regularnie powtarzają, one są po prostu fenomenalne. Wiążą się z taką bardzo przyziemną kwestią, w sensie techniczną. Ja w tych snach wiem, że jest jakaś technika, która powoduje, że jestem w stanie się unieść do góry.
Mhm.
Podnieść się po prostu, rozkładam ręce, nogi, tak się troszeczkę rzucam do przodu i się podnoszę do góry. I mogę tym sterować wyżej, niżej.
Mhm.
I to jest fenomenalne. I za każdym razem, jak miałem te sny, a przyśniły mi się one kilkanaście razy, po pierwsze, najpierw się musiałem zastanowić, czy to się dzieje, czy to jest rzeczywistość, czy ja śnię. Nie miałem do końca pewności.
Mhm.
Raz mi się wydawało, że to jest chyba rzeczywistość, że już w końcu się tego nauczyłem, że w końcu już to umiem, ogarnąłem temat.
Uuu. No.
Nie, może jednak sen. Nie, to jest chyba rzeczywistość. W porządku. Później jak już tak zdawałem sobie sprawę, że to jednak jest sen, to mówię, dobra, niech to będzie sen, ale teraz muszę zapamiętać, jak to robić, tak?
Okej. Jak to robić?
Że później jak się obudzę, to żeby wiedzieć.
Mhm.
I nie wiem, chyba jeden sen albo dwa sny tego właśnie o lataniu temu pojawiła mi się opcja, jak to trzeba zrobić, że to jest mega proste.
Jej.
No więc zdradzę wam ten prosty sekret.
No i co?
Sekret polega na tym, znaczy nie wiem jeszcze jak teraz to zrobić w rzeczywistości, ale sekret polega na tym, że wystarczy skupić się na swoim ciele i zacząć odczuwać takie igiełki, ciarki.
Mhm.
I one mają być w całym ciele. I jak to będziesz w stanie odczuwać, to wtedy jest ten moment, ten stan, gdzie zaczniesz się unosić.
Możesz się unieść. Wow.
Także to proste, nie? No to właśnie tak to wygląda.
Ej, to ja nie wiem, tak, w moich snach o lataniu to było w ogóle fenomenalne, bo ja po prostu stwierdzałam, okej, teraz latam.
Mhm.
No to latałam. Po prostu dwa razy wystarczyło, że tak jakby musiałam się odbić czymś od ziemi, najlepiej tak rękami i tadam.
Mhm.
No widzisz, no to tutaj trzeba stosować technikę u mnie.
Gruba technika.
<laughs> Tylko może ta technika jest, widzisz, w snach wygląda to inaczej, tak? Bierzesz i latasz.
No, no.
Ja tam też no nic nie skupiałem się jakoś, no tylko brałem i latałem. Natomiast w rzeczywistości, bo nie wiem, jest we mnie, brzmi to pewnie jakoś idiotycznie, zresztą nie dbam o to, no może trochę dbam.
Ach, daj spokój.
<laughs>
<laughs> Daj spokój.
Ale mam takie wewnętrzne przekonanie, że ja w rzeczywistości teraz, tu, w tym świecie, w którym teraz żyję, że ja będę się unosił, będę latał.
Mhm. Mhm.
Że mi się to powiedzie.
Mhm.
<laughs> Jednak idiotycznie.
Nie, nie.
Słuchaj, ja rozumiem, no ty pracowałeś w szpitalu psychiatrycznym, <laughs> więc będę miał blisko.
Ja ci pomogę, Paweł. <laughs> Nie, no żartuję oczywiście trochę. Ale no, no tak.
Dobra, ale takie przekonanie mam. I to jest pierwszy rodzaj snów, który mi się y, powtarzał i powtarza i oby się powtarzał jak najdłużej, bo one są y, rewelacyjne.
Mhm. Dobra.
Drugi rodzaj snów y, na szczęście już mi się skończył i wiązał się z y, poczuciem potężnego wewnętrznego strachu.
Mhm.
Pamiętam jeszcze z czasów bardzo dziecinnych, takich, nie wiem, tam jeszcze podstawówka czy coś, on wiązał się z tym, że ja wchodziłem do jakiejś, jakiejś podziemi, jakiś taki to był bardzo, bardzo dużej takiego przestrzału, w sensie średnicy tunel, jakby taka raczej skała, jakiś taki pieczara, ale ona się ciągnęła, ciągnęła, ciągnęła i ja tam gdzieś schodziłem.
No.
To było tak, że jak schodziłem coraz bliżej, to odczuwałem coraz większy strach przed czymś bliżej nieokreślonym.
Mhm. Okej.
Tak jak sobie to później, jak już tam byłem bardziej dorosły, interpretowałem, to był to rodzaj jakiejś takiej bardzo mrocznej siły.
Mhm.
No nie chcę tutaj mówić demon, ale, ale coś takiego. I ja tam się gdzieś w tamtą stronę zbliżałem i czułem coraz większą telepkę wewnątrz, że mi to tak przerażało. No i wtedy się najczęściej budziłem albo tam ten sen się kończył.
Okej.
Później to się przekształciło, jakby to schodzenie do tego tunelu głęboko, przekształciło się w jakieś takie miejsce. To miejsce się znajdowało, różne były lokalizacje, ale ogólnie, że trzeba było jakieś, jakieś, jakieś schody wchodzić po, do góry, tam był jakiś pokój, korytarz i tam ten pokój jeden właśnie.
Mhm.
I ja czułem, że to, w tym miejscu właśnie to się mieści.
Dobra.
Wchodziłem, zbliżałem się, wchodziłem po schodkach, nawet dochodziłem do tego korytarza i już czułem przytłaczający strach właśnie, że, że już za chwilę odkryję, co to jest, a to jest tak przerażające, że nie, nie wiem, czy to jestem w stanie wytrzymać.
Na pewno siebie.
<laughs> Możliwe, ale za każdym, za każdym tym snem jakby ten strach był coraz mniejszy, albo ja się zbliżałem coraz bardziej, nie?
Mhm.
Albo kroczek dalej, albo tam na tym korytarzu robiłem kolejne kroki, albo już, przy tym, już prawie chwytałem za klamkę tego pokoju. I gdzieś to nie było jakiegoś tam spektakularnego rozwiązania tego, po prostu ten strach zaczął się zmniejszać, zmniejszać, zmniejszać i któryś z tych snów, snów już był taki, że ja właściwie jakoś oswoiłem się z tym, z tym strachem i już to nie było takie mega przerażające.
Mhm.
Takie, że nawet mogłem jakiś, jakoś stawić temu czoło, ale nigdy nie, nie odkryłem, w sensie nigdy nie otworzyłem tych drzwi, nie wszedłem do środka, to takich rzeczy jeszcze nie było.
Okej.
Może ten sen przede mną, albo po prostu one już się wyczerpały i zniknęły.
Może tak. A trzeci?
A trzeci rodzaj snów polegał na tym, że um, najczęściej były jakieś to sny y, lokomocyjne. W sensie ja czymś jechałem. Pamiętam taki jeden, gdzie jechałem właśnie taksówką.
Dobra.
Jechałem z tyłu. Ktoś prowadził, nie wiem kto, to jakoś niejako nie miało znaczenia. Yy, I chciałem, żeby ta taksówka, ten środek lokomocji się zatrzymał, bo chciałem wysiąść.
Mhm.
I polegało to na tym, że wtedy włączał się taki slow motion, <laughs> zwolniony tryb i ja tam
I nie mogłeś wysiąść. <laughs> O Jezus.
tak, to wszystko jechało w normalnym tempie, wszystko toczyło się tak, w normalnym tempie, a ja byłem w tym tempie spowolnionym.
A ty nie.
Jak chciałem coś komuś tam wytłumaczyć i tak dalej, czy nawet chciałem tego taksówkarza tam chwycić, nie wiem, za kierownicę, mu zacząć szarpać i tak dalej, to nie byłem w stanie, bo byłem właśnie w tym zwolnionym tempie.
Okej.
I to było takie bardzo, mm, no też trochę przerażające, ale takie bardzo przytłaczające mnie, że chciałem się z tego wyrwać, żeby, wiesz, wrócić do normalnego tempa, żeby właśnie chwycić jakby sprawy w swoje ręce i tam, nie wiem, nawet przez te drzwi wyskoczyć.
Mhm. Tak. Się nie dało. No.
A nie dało rady.
A skończyło się w końcu?
No na razie już dawno nie pamiętam, kiedy były, no.
Nie. Bo ja kiedyś miałam takie sny z uciekaniem. To takie popularne bardzo, że ucieka się przed czymś tam i w ogóle i w końcu nie możesz uciekać, bo masz tak spowolnione ruchy albo jakieś super ciężkie nogi, że nie daj, i wiesz, że cię to coś dogoni.
Aha. Mhm.
I wyobraź sobie, że miałam raz taki sen, gdzie po prostu tak się zmobilizowałam w środku. Powiedziałam, no nie, no ja to chromolę i po prostu zaczęłam uciekać i zmusiłam się do szybkości i to był ostatni tego typu sen.
Mhm.
W sensie, że zmusiłam się do tego, żeby uciec i już nigdy więcej się w ogóle nie pojawiły. Taki miałam klimat.
Mm. A ja z kolei słyszałem od yy, Basi, no nie, nie wiem, nie będę mówił nazwiska, no bo to chyba nie można używać.
A czemu?
No nie wiem, no ten...
A to nasz film. <laughs>
No tak, ale ktoś to będzie oglądał później, to żeby o osobach trzecich, no nie mówić z nazwiska.
No.
Basia, wiadomo o jaką Basię chodzi. Basia, pozdrawiam cię, jeśli mnie oglądasz.
Ale to bo nie chcesz Basi poreklamować?
No chcę poreklamować, ale no nie wiem, czy to wiesz, tutaj nie wchodzą yy, zasady te.
Ale my nie jesteśmy... Jakie? Czy co, Basia ci nie pozwala się reklamować?
No nie wiem, czy można na zewnątrz mówić z imienia i nazwiska, czy to nie będzie złamanie tych podstawowych zasad związanych z ochroną danych.
Mm. Aha.
No rozumiesz, nie?
Jezu, świat mnie przeraża. No ale dobra, no.
Dobrze, ktoś będzie chciał się skontaktować z Basią, proszę się skontaktować ze mną, a ja podam namiary na, na Basię, tak?
No i co, Basia?
I Basia powiedziała, bo Basia zajmuje się snami, świadomym śnieniem.
Tak.
Yy...
A właśnie, to jeszcze jedna rzecz, no.
I Basia powiedziała, że jeśli yy, zdarzają się takie sny, że ktoś cię goni i regularnie to się powtarza i cię jest to strasznie męczy, to świadome śnienie polegałoby na tym, że w tym śnie należałoby się po prostu zatrzymać i odwrócić.
Tak. Tak. No. Tak. Odwrócić.
I podobno sytuacja się rozwiązuje, znika wszystko i
Okej. Znaczy ja uciekłam po prostu i się skończyło.
ty uciekłaś, aha.
Ale jeszcze miałam jedne sny, czekaj, takie też właśnie, a ze świadomym śnieniem. śnieniem. Bo ja w ogóle w snach, w niektórych snach, w tych takich um, odnośnie tych pierwszego rodzaju, to ja w ogóle wiem, że śnię. W tych pozostałych też wiem, że śnię, ale tam, tam się coś dzieje na żywo, więc jakby one są też trochę inne.
Mhm.
Ale tutaj to wiem, że śnię, po prostu wiem. I na przykład e, ja potrafię je zmieniać. Ja nie wiem, jak to inaczej opisać. W sensie takim, że ja świadomie wiem, co robię.
No. No to świadome śnienie, tak.
I na któregoś razu w ogóle to był chyba majstersztyk tego, co zrobiłam, bo to najbardziej, w sensie tak spektakularnie, przynajmniej z mojego punktu widzenia.
Mhm.
Miałam sen, gdzie jadę samochodem i na moście mam wypadek, wpadam samochodem do rzeki.
Mhm.
I teraz uwaga, nienawidzę w ogóle być w wodzie w takich sytuacjach. Po prostu mnie to przeraża najbardziej na świecie. To jest coś, czego nie lubię i koniec, kropka.
No a ktoś lubi?
Nie mam pojęcia, ja nie.
<laughs> Wpadać do samochodu, <laughs> samochodem do rzeki?
Samochodem do rzeki.
No.
Nie sądzę. Ale co w tym momencie zrobiła moja cudowna podświadomość w śnieniu i w ogóle, albo moje świadome śnienie? Stwierdziła, hej, ale to przecież sen. No to co, cofamy? <laughs> Dosłownie, tak jak na film wsteczny.
Wsteczny. <laughs>
I no to jedziemy teraz prosto, ej, już tam nie skręcaj. I <laughs> pojechałam.
Hmm.
No, jestem z siebie dumna. <laughs> Bardzo, bo uważam, że to było wyczyn.
Super, tak, świadome śnienie naprawdę to jest mega. Mi też się to e, parę razy zdarzyło, mimo że nie wiedziałem, że to jest świadome śnienie, ale właśnie miałem, e, później mi Baśka zresztą powiedziała, że to taki sen, o którym opowiadasz, to jest właśnie świadome śnienie, że masz wpływ na to, co się dzieje, że możesz tworzyć sama swój y, scenariusz i to, to, to jest fajne.
Mhm. Tak, ja mam wpływ. Mhm. No, ale to, to tak, to było takie naj, ten, na, najbardziej, przynajmniej z mojej perspektywy spektakularne, ale pozostałe też były fajne, tylko już ich nie pamiętam oczywiście. E, ale, ale ja z reguły wiem, że śnię na przykład. Nawet w snach o lataniu często wiem, że śnię.
Mhm. Tak. No, no ja zastanawiam się nad tym, czy śnie, czy nie śnie, ale, ale raczej mam przekonanie, że one są w ogóle mega realistyczne takie, że dlatego muszę się zastanawiać, czy to jest real, czy to jest sen.
Ja nie wiem. Tak.
Um, ale jeszcze na zakończenie chciałem powiedzieć o tym, że jeśli przydarzają się wam takie sny, które was bardzo niepokoją, w sensie one są no po prostu przerażające, albo jakieś tam koszmary się dzieją i różne takie złe rzeczy, to Antoni William,
Mhm.
Autor, o którym żeśmy nawet film zrobili, <laughs> jeden z, no to zrobimy.
A myślę, że jeszcze raz musimy film o nim zrobić. Taki podsumowujący po roku.
Pisze, pisze o tym w jednej z, ze swoich książek, że jeśli takie filmy, takie sny wam się przydarzają, to nie ma się co przejmować, gdyż albowiem prawdopodobnie rzeczy, tematy, yy, które nie jesteście w stanie z różnych powodów ogarnąć w życiu realnym, rzeczywistym, przytłaczają was, yy, są dla was jakby nie do ogarnięcia jeszcze, albo są gdzieś głęboko pod dywanem, czy, czy jakoś tak, to one w śnie zaczynają się po prostu przerabiać.
Mhm.
Właśnie pod taką postacią no, bardzo spektakularną, dynamiczną, przerażającą. I, i następuje wtedy ten proces, nie wiem, czy oswojenia tych tematów, czy przygotowania do tego, żeby je przerobić w życiu rzeczywistym, czy po prostu tam się przerabiają i już później już nie trzeba do nich, do nich wracać.
Fajnie.
Także jeśli takie się wam horrory zdarzają, to, to tak, tylko przyklasnąć, powiedzieć super, ekstra, fajnie, coś przerobiłam, przerobiłem i, i tak to.
To w sumie się cieszcie. <laughs> I tyle. No dobra, to co?
To tyle na dzisiaj.
Dziękujemy.
Dziękujemy wam bardzo serdecznie. Oglądajcie nas jak zawsze na...
YouTubie słuchajcie podcastów.
Słuchajcie podcastów, oglądajcie nas na Facebooku. Ważne rozmowy na luzie.
Lubcie nas.
<laughs> Lubcie nas. No. Nas nie będziecie lubić, to wiecie.
<laughs>
No. <laughs>
No dobra, to co? Dzięki.
Pa!
Pa.